Cześć, jesteśmy przy szczątkach byłego, najlepiej zachowanego obiektu pozornego na wzgórzu 304,7. Teraz obecnie został po nim tylko ten fragment betonu i nic więcej, bo tu po prostu prowadzono jakieś prace melioracyjne z kanałami i po prostu został zniszczony. Był to jeden z najlepiej zachowanych obiektów pozornych. No i on na mapie fortyfikacji PL nosi numer 11. No teraz prawdopodobnie to są ostatnie zdjęcia, ostatnie filmowanie, jakie będzie, bo prawdopodobnie po nowym roku albo w ciągu przyszłych następnych lat to po prostu zarośnie. To jest fragment po prostu chyba tego wspornika środkowego i tutaj nic więcej po nim nie zostało. No szkoda, że został zniszczony, bo to szkoda, bo to był jeden z najlepiej zachowanych. No, zachowały się tutaj według zdjęć Szymona Hrebendy drzwiczki, cała ta strzelnica, to wszystko. To był jednym z najlepiej zachowanych tych obiektów pozornych w tym całym tutaj obszarze. No szkoda. No i tak to niestety to są takie smutne wieści z tych wszystkich wojaży, że przychodzi się na miejsce z myślami, że po prostu jest coś super, a tu się okazuje, to nie ma już obiektu. Kolejny po prostu obiekt znika z tej całej mapy. No i to będzie na wszystko. Cześć!